Wiesz, długo podchodziłam do manifestacji dość sceptycznie. Myślałam, że to taka duchowa bajka o tym, że wystarczy coś napisać i czekać, aż samo się wydarzy. A tutaj okazało się, że manifestacja to jest coś dużo głębszego. To sposób, aby uporządkować swoje myśli, nadać im kierunek i zacząć się z nimi liczyć. Bo kiedy zapisujesz to, o czym marzysz, widzisz to oczami wyobraźni, coś się w tobie zmienia. Z naukowego punktu widzenia manifestacja aktywuje te części mózgu, które odpowiedzialne są za szukanie rozwiązań. Ty naprawdę tworzysz nowe połączenia neuronalne. I wiesz co? Zaczynasz formułować myśli zupełnie inaczej, więc one nie myślą się już same, tylko ty myślisz swoje myśli. Zamiast bombardować się, to jest niemożliwe, pytasz się siebie, a może jednak? Albo zamiast nie dam sobie rady, podchodzisz do sprawy nieco bardziej kreatywnie i pytasz się siebie, jak mogę to zrobić? Nie musisz wierzyć ani w cuda, ani w magię. Możesz za to uwierzyć w siebie, bo zmieniając sposób swojego myślenia, naprawdę możesz zmienić swoje życie. Zapisz ten film na później i wracaj do niego tak często, jak będziesz tego potrzebować.